Aha. To wszystko jest chore. Co my tu robimy?
To za mało. Peter, możemy wykorzystać ten warsztat.
Tylko w razie czego szybko. Ten dron wciąż na nas poluje.
Lepiej się zabezpieczyć. Załatwmy to.
Dobra.
Jedno świeżutkie ulepszenie. Tada! No i to jest robota najwyższej próby, że tak nieskromnie powiem.
Wynośmy się stąd, póki wciąż możemy. Będzie dobrze.
Rocketowi to by się spodobało.
Tutaj jest beznadziejnie.
Ta.
Ech, musimy tędy przejść, ale głupie drzwi napędzane wiarą nie są zasilone.
Więc jak je naładujemy?
Trzeba znaleźć coś z kompatybilnym portem zasilania.
Może trzepnę błyskawicą? Założę się, że trzeba tu podłączyć jedną z baterii z wiarą.
Genialne, Quill.
I nic.
Mówiłem.
Mamy tu tego śmierciobota. W jego baterii może być jeszcze trochę energii.
Spróbujmy.
Okej. Wow, wow! Ugh. Nie fajnie!
Ty w ogóle wiesz, co robisz?
Jasne. Bateria idzie do portu baterii, co nie? Czy to zadziała?
Łatwo to sprawdzić. Podłącz ją.
Chyba zadziałało!
Czy ktoś może zaprosić niszczyciela?
Drax, idziesz, brachu? Drax. Halo? Hej, Drax. Co się dzieje?
Przyszło mi do głowy, że to może być tylko przedłużający się sen.
To nie sen, zapewniam. Musimy już iść.
W porządku.
Niki, kończy się czas.
Nam też.
No co?
Jestem Groot.
Tak, trochę to straszne.
Nigdy nie słyszałam, żeby statek wydawał taki odgłos. Nawet Chitauri.
Czy to śpiew?
Raczej odległy zaśpiew.
Czymkolwiek to jest, robi to sporo luda.
Jestem Groot.
Musimy pójść w tym kierunku. Musimy przejść do przodu, bo
Los się do nas uśmiechnie. W końcu po odstrzeleniu głowy własnej matce może być już tylko lepiej, co nie?
Peter, wiesz, że to nie było prawdziwe.
Flark, czymkolwiek to jest, jest blisko.
To jest...
Flarkowane.
Muszą być ich pewnie miliony.
Co najmniej.
Jestem Groot.
Ta, i jak zamierzasz im pomóc? Musimy zająć się ratowaniem swoich własnych ogonów z tej morderczej pułapki.
Przetrwamy. A później poinformujemy o tym koszmarze Kosmo. On będzie wiedział, co z tym zrobić.
Kościół po nas idzie!
Flark!
Da się przejąć tę barkę?
Pewnie tak, brzydkim hakowaniem. Odbezpieczamy broń!
Dziwne, że twoją broń da się zabezpieczyć. Mam nadzieję, że jesteście równie gotowi jak ja.
Wróg! Na supę! Bomba Rocket! Nie wiązaj Rocket!
Weź nas już gdzieś w posta! A, stąd niczego nie osiągnę!
Szybcie, pyski! Niech panikują!
Tutaj moc!
A ja trochę mam!
Musimy wrócić na statek. Mamy coś do zrobienia.
Tak, właśnie o to nam chodzi.
Dobrze.
Tak, dobrze. Okej, sprawdźmy, co zdziałamy tym ciumem. No dalej, no dalej.
Czy na pewno da się... Wow!
Jeśli jedna mała bateria z wiarą może zasilić ich robota, to wyobraźcie sobie moc, którą tu gromadzą.
Oni podbijają teraz planety. W porównaniu z tym to mała skala.
Słyszeliście to?
Cóż takiego?
To było...
Wow!
Wszystko gra, odbijają się tylko od osłony. Co to ciuma? Brak osłony, strzelać!
Nie wychylajcie się! Załatwię to!
Uważaj na korek, Szaku! Pogramy u nich na wylocie!
Czemu z nami walczą?
Chyba Raker wyraźnie to ujął!
A co to ma być? Lark! Ta barka idzie na dno! Musimy szybko lądować! Pierwsi byliśmy! Wysiadka!
Co teraz, Rocket?
Potrzebujemy fury, która nie jest podziurawiona!
Próbują nas przyszpilić!
To ich błąd.
Ej, Spiry! Stańcie bardzo blisko siebie!
Ulżyj sobie, Drax!
Będzie pięknie!
Na wprost! Odwracają tak uwagę, czekając na wsparcie.
Dają radę! Moja jest odwrócona!
Ej, chodźcie!
Dajemy zabójczy pokaz, Quill!
Widzieliście, jakie robią miny, jak siekam ich od góry do dołu?
Albo te, jak orientują się, że Groot zawiązał ich w kokardkę.
Co nie? Nie sądziłam, że kiedykolwiek to powiem, ale walka z wami jest fajna.
<laughs> Okej, tak. Łapię, że znaleźliśmy się w siódmym niebie. Strzelamy do nich, jest miło i się bawimy. Ale co jak się nie skupimy? Jeśli nie odrzucimy myśli, które ciągną nas w dół, to po nas. Kto jest ze mną?
Zwycięstwo jest nasze!
My jesteśmy!
Święta
Musimy zyskać... Dajesz, Rocket! A lękną się jak pleśń na serze! Znaczy, widzi ktoś jakieś wyjście stąd?
Ta, trudno powiedzieć, gdy wszystko się rusza.
Czas na Draxa!
Będzie bolało! Dobry czas na atak!
Ostatnie słowa?
Zrób nalot!
Uważaj na korek, Szaku, bo gramy u nich na wylocie.
Będzie ostro.
Połamie im kości!
Szybko ich skośmy, trzeba się stąd zabierać!
Byłoby szybko, gdyby parpulce odwróciły tę walkę!
Rocket! Rozwałka! A co to ma być?
To bodaj skifowa stacja paliw!
Trzeba się ruszyć!
Przyprzemy ich ogniem! Albo i mieczem! Działaj, Drax! Uwaga! Oni idą ze wszystkich stron!
Nie ułatwiajcie im tego!
A pewnie, że go zabiłeś! Zasłużył sobie!
Ale go ścięło!
Groot, trzymaj! Trzeba zwinąć kolejną barkę! Znajdźmy ją szybko!
To nasza fura! Idziemy!
Wydaje mi się, że to rozumiesz.
Co rozumiesz?
Te słowa, które...
Ciągle ich pełno!
Rocket, możesz ich prześcignąć?
Jak? Mamy takie same maszyny!
Szlak, osłona znikła!
Musicie się ich jakoś pozbyć! Uważaj na korek, Szaku! Bo gramy u nich na wylocie!
Oberwaliśmy! Jak źle jest?
Źle! Trzeba będzie lądować!
Odwracają tak uwagę, czekając na wsparcie!
Dają radę! Moja jest odwrócona!
Szybko ich skośmy!
Ta stoła kupa złomu!
Trzeba się stąd zabierać!
Niedobrze! Szykujcie się do walki! Lepiej tu nie czekajmy na ich posiłki!
I co powie?
Oplącz wroga! Jedziesz, Drax!
Mają te skify! Znajdźmy tylko jakiś zacumowany!
A co to ma być?
Bóg nie zbiera wiarę!
Stąpcie do kościoła bólu, ścierpołaki!
A ona jest sama?
Za bardzo się rusza, Groot! Ja tylko chciałem go obudzić!
Bo paprańcy mają za swoje!
Zrób tu bałagan!
Na nic opór!
Odwracają tak uwagę, czekając na wsparcie!
Oj, słono zapłacą!
Mamy kolejną brykę!
Chcesz wsiąść na kolejną z tych zabójczych pułapek?
A co, wolisz zostać na tej?
A słusznie! Gdzie jest osłona?
Nie wiem, nie działa!
Musimy obejść się bez niej! Znowu atakują!
A co to ma być?
To bodaj skifowa stacja paliw! Oto czytanie z Ewangelii Rocketa!
To się rozpada na kawałki!
Dalej, prawie dolecieliśmy!
Uda nam się dotrzeć?
Nie!
Szybko ich skośmy, trzeba się stąd zabierać!
Byłoby szybko, gdyby farfulce odpuściły se walkę! Flarkalać mi z platformy!
A! Chwała na wysokości, ćwoki!
Żadnych łajb!
Chyba i tak rozwaliliśmy wszystkie! Czujecie to?
Nie.
Wibracje są w tym miejscu inne. Zbliżamy się do krawędzi statku i naszego wyjścia ewakuacyjnego.
Potrafisz to wyczuć?
Halo, wibrysy?